Elon Musk, inspirując się poczynaniami argentyńskiego prezydenta Milei, w ramach Departamentu Wydajności Państwa zajmuje się cięciem wydatków, a celem są dwa biliony dolarów oszczędności. Co można z nimi zrobić? Na przykład poprawić stan finansów państwa, redukując deficyt. Można też kupić nieco politycznego poparcia, którego jak wiemy nigdy za wiele. Rozdając część tych oszczędności Amerykanom w postaci czeków na pięć tysięcy dolarów dla gospodarstwa domowego. I ten właśnie scenariusz pojawił się na stole. A skoro się pojawił, P R-owo trudno będzie się już z niego wycofać. Jeśli czeki aktywują ponownie wciąż niezakotwiczoną w dwuprocentowym celu inflację, rząd ryzykuje zjawiskiem stagflacji, którą obserwowaliśmy w dekadzie lat siedemdziesiątych, a która to okazała się otoczeniem bardzo sprzyjającym surowcom oraz metalom szlachetnym, ale niekoniecznie akcjom. Spójrzcie teraz, jak tanie są surowce w relacji do akcji oraz co się obecnie dzieje na wykresie złota podzielonego przez indeks S and P pięćset po kilkunastu latach spadków. Wygląda na to, że na zmianę kierunku nadszedł właśnie czas. Elon Musk, ekscentryczny miliarder, plasujący się na pierwszym miejscu najbogatszych ludzi na świecie, z majątkiem przekraczającym czterysta miliardów dolarów. Kieruje Departamentem Wydajności Państwa, znanym jako DOGE, będącym skrótem od Department of Government Efficiency, nawiązującego do popularnego memu z psem rasy Shiba Inu i kryptowaluty o tej samej nazwie, z którą kojarzony jest Musk. Głównym celem tego departamentu jest przeprowadzenie audytu finansowego i wydajności całego rządu federalnego, a także przedstawienie propozycji dotyczących reform. Departament ma pomóc w redukcji nadmiernej biurokracji, marnotrawstwa pieniędzy podatników oraz restrukturyzacji agencji federalnych. Elon Musk zapowiedział, że jego działania przyniosą rządowi oszczędności rzędu dwóch bilionów dolarów. DOGE nie posiada uprawnień do wdrażania cięć budżetowych czy innych oszczędności, a jego rola jest wyłącznie doradcza. Mimo to wywołuje wiele kontrowersji, w tym pytania o status prawny i konflikty interesów. Biały Dom stwierdził, że Elon Musk nie ponosi odpowiedzialności za DOGE, a jego tytuł to starszy doradca prezydenta. Wracając jednak do owych dwóch bilionów dolarów szacowanych oszczędności, gdyby faktycznie udało się je wygenerować, rząd miałby je niejako w dyspozycji, a więc mógłby na przykład dzięki nim obniżyć deficyt. Inną opcją, która właśnie zaczęła się pojawiać na stole, jest zwrócenie części tych oszczędności amerykańskim gospodarstwom domowym płacącym podatki, co zostało zresztą nazwane roboczo dywidendą z DOGE. Wstępna sugestia doradcy DOGE Jamesa Fishbacka to przeznaczenie dwudziestu procent tych oszczędności na ową dywidendę, co dawałoby około czterysta miliardów dolarów. Biorąc pod uwagę, że w U S A jest około siedemdziesiąt osiem milionów gospodarstw domowych, do których taka dywidenda mogłaby trafić, oznaczałoby to około pięć tysięcy dolarów na gospodarstwo. Z jednej strony wstrzyknięcie czterystu miliardów dolarów w ten sposób w gospodarkę mogłoby stanowić pewną przeciwwagę dla cięć w innych sektorach rządowych i zrównoważyć nieco negatywny wpływ na P K B. Z drugiej jednak strony wszyscy chyba pamiętamy, czym takie rozdawanie czeków w połączeniu z zamkniętą gospodarką skończyło się pięć lat temu. Również i teraz inwestorzy zaczynają dostrzegać zakusy nowej administracji na dokupienie sobie politycznego poparcia, bo tego jak wiadomo nigdy za wiele. Przez co rozglądają się za proinflacyjnymi aktywami, którymi są, jak wiemy, surowce i metale szlachetne. W przypadku złota wątek czeków jest naturalnie tylko jednym z wielu, po obawach o wpływ ceł czy prób sprowadzenia złota do U S A przed zapowiadanym audytem Fort Knox, który to temat braliśmy na tapet przed tygodniem. Zatem jeśli nie mieliście jeszcze okazji zobaczyć tego materiału, gorąco polecam nadrobić zaległości. A jeśli nie chcecie przegapić naszych kolejnych produkcji, subskrypcja z aktywnym dzwonkiem okażą się zapewne przydatne. Ponieważ wizja zwiększenia politycznego poparcia jest niezwykle kusząca, a pomysł rozdania części oszczędności wygenerowanych przez Departament Muska gospodarstwom domowym już został rzucony, zatem może być teraz P R-owo bardzo ciężko się z niego wycofać. Można zatem założyć, że chcąc nie chcąc trzeba go będzie w jakiejś formie zrealizować. Proces zdynamizowanej przez Trumpa deglobalizacji, nie mówiąc już o cłach, jest co do zasady proinflacyjny, a teraz doszłyby jeszcze wspomniane czeki. Ci, którzy oglądają nas od dłuższego czasu, być może pamiętają kilkukrotne odniesienia do przebiegu inflacji z dekady lat siedemdziesiątych i ryzyka powtórki tego scenariusza obecnie. Inflacja miała wówczas trzyfalowy przebieg. Co ciekawe, jeśli nałożymy wzorzec z tamtej dekady na sytuację obecną, to jesteśmy właśnie w momencie inicjowania kolejnej fali inflacji, czyli w okolicach roku siedemdziesiątego szóstego siedemdziesiątego siódmego. Czy w tym kontekście zachowanie złota z ostatniego roku czegoś Wam nie podpowiada? Wyższa inflacja to relatywnie wyższe stopy procentowe, a więc element dławiący wzrost gospodarczy. A takie połączenie skutkuje zjawiskiem stagflacji, która również utrzymywała się w dekadzie lat siedemdziesiątych. To właśnie jej otoczenie sprzyja zdecydowanie bardziej aktywom twardym względem aktywów finansowych i widać to chociażby w tabeli Schrodersa, gdzie zbadano uśrednione stopy zwrotu z poszczególnych klas aktywów w zależności od typu inflacji. Jeśli teraz spojrzymy na wspomnianą stagflację, to w ujęciu realnym, a więc po uwzględnieniu inflacji, na przyzwoitym plusie znaleźli się właśnie reprezentanci aktywów twardych, a więc surowców, metali szlachetnych czy nieruchomości, wypadając znacznie lepiej od akcji i instrumentów dłużnych. A skoro jesteśmy już przy relatywnych wycenach, zobaczcie, gdzie w długim terminie znajdujemy się na wykresie koszyka surowców względem S and P pięćset.
Historia tego wskaźnika i obecne jego poziomy sugerują zatem, że kolejne lata powinny należeć właśnie do surowców, a nie amerykańskich akcji. Nie musi to oznaczać, że amerykańskie akcje czeka jakaś potężna przecena, ale wystarczy, że w otoczeniu podwyższonej inflacji i ograniczonego wzrostu gospodarczego wejdą w trend boczny, a ich realne stopy zwrotu zaczną się robić ujemne, co dostrzeże już zwyczajowo tylko część inwestorów. To zresztą obrazek znany właśnie z dekady lat siedemdziesiątych. Linia czarna to wykres S and P pięćset, natomiast linia czerwona to ten sam indeks, ale po uwzględnieniu inflacji. W kontekście interesującego nas tematu złota pamiętajcie także, że kapitał może płynąć do niego od inwestorów rozczarowanych zachowaniem rynku akcji po skorygowaniu o inflację. Zwróćcie uwagę na to, co działo się w tych dwóch okresach, a więc w dekadzie lat siedemdziesiątych i pierwszej dekadzie lat dwutysięcznych. Teraz nakładamy na to wykres złota i macie odpowiedź, jak bardzo kruszec lubi realnie negatywne stopy zwrotu z rynku akcji. Co ciekawe, relatywnie rzadko zdarza się, aby złoto rosło dłużej w duecie z S and P pięćset skorygowanym o inflację. Jeśli teraz zmierzymy czas trwania dwóch wcześniejszych fal pokonywania inflacji przez rynek akcji, to w pierwszym przypadku mamy około dwieście trzydzieści miesięcy, a w drugim dwieście szesnaście. Z kolei aktualna fala to około sto dziewięćdziesiąt dwa miesiące, co sugerowałoby również, że większość drogi może być już za nami i powoli zbliżamy się do momentu, w którym amerykański rynek akcji po uwzględnieniu inflacji zacznie rozczarowywać, dolewając co do zasady jeszcze więcej paliwa rynkowi złota. Poza rynkiem akcji dołożyć można także rynek obligacji, co da nam tak zwany portfel sześćdziesiąt czterdzieści. Spójrzcie, w jakim miejscu jesteśmy w relacji takich portfeli do złota w dolnym panelu. Od dobrych dwóch lat budowana jest tu konsolidacja, z której wybicie górą kopiowałoby analogiczne przypadki z dekady lat siedemdziesiątych i pierwszej dekady lat dwutysięcznych. Jeśli natomiast mielibyśmy to nieco bardziej doprecyzować, to spójrzmy teraz na bliższy wykres relacji złota do S and P pięćset, gdzie od trzech lat nie pojawił się już nowy dołek, a zamiast niego budowany jest ruch boczny o akumulacyjnym charakterze z oporem w rejonie zero przecinek czterdzieści dziewięć do zero przecinek pięćdziesiąt. Choć przygotowywałem ten materiał w pierwszej połowie tego tygodnia i w momencie, gdy to oglądacie, mogło się już odrobinę pozmieniać, na chwilę obecną wygląda to tak, jakby złoto właśnie inicjowało etap przechodzenia do relatywnej siły względem S and P pięćset. Podobnie wygląda to w przypadku relacji złota do technologicznego Nasdaqa, gdzie w ramach cofnięcia tak skonstruowanego wskaźnika najpierw wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pojawiło się wybicie z kilkunastoletniego trendu spadkowego. Później pojawiła się dwuletnia korekta tego wybicia w kształcie klina, również już zakończona i obecnie ten wskaźnik próbuje w oparciu o odwróconą głowę z ramionami ponownie skierować się w górę i rozwinąć zwrot będący konsekwencją sygnału z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Przy okazji zwróćcie uwagę na układ dołków z ostatnich lat i podobieństwo do tego, co wydarzyło się w roku dwutysięcznym. Ponieważ S and P pięćset i Nasdaq zdominowane są obecnie przez sektor technologiczny, zatem spójrzmy jeszcze na złoto względem przemysłowego Dow Jonesa, czy reprezentanta sektora mniejszych spółek, a więc indeksu Russell dwa tysiące. We wszystkich przypadkach złoto zaczyna właśnie inicjować zmianę długoterminowego kierunku, co sugeruje, że w kolejnych latach dostarczy prawdopodobnie wyższych stóp zwrotu aniżeli amerykańskie akcje. Co do zasady zainicjowaniu rozpędzania złota względem amerykańskich akcji, czy też portfeli sześćdziesiąt czterdzieści sprzyjałoby mocniejsze tąpnięcie na rynku akcji, odpowiedzią na które byłoby agresywne wejście Fedu do gry. Taki zwrot w polityce monetarnej, czy to w postaci zdecydowanego cięcia stóp, czy też powrotu do skupu aktywów w otoczeniu niezakotwiczonej w dwuprocentowym celu inflacji, to czytelny sygnał dla inwestorów do znacznego zwiększania alokacji kapitału w proinflacyjnych aktywach. Na koniec spójrzmy jeszcze na jedną ciekawostkę dotyczącą rynkowego sentymentu wokół złota. Otóż po tym, co złoto pokazało w ubiegłym roku, mogłoby się wydawać, że zrobiło się już o nim w mediach głośno. Pamiętajcie jednak, że po pierwsze, skupiając się na metalach szlachetnych, żyjemy nieco we własnej bańce, więc informacje na ich temat siłą rzeczy szybciej do nas docierają i może się wydawać, że w mediach jest głośno. Z drugiej strony równie dobrze spisały się właśnie rynki akcji w U S A, a także nieco uwagi przyciągnął testujący sto tysięcy dolarów Bitcoin, przez co złoto de facto nie wyszło z ich cienia. Stąd też pomimo świetnego roku w wykonaniu złota, wbrew pozorom nie był to temat dominujący media, a widać to po szarych słupkach na tym wykresie, pokazujących medialne pokrycie tematu złota. Jedynie w ostatnich tygodniach jest lekko podwyższone, ale co do zasady niewiele różni się od tego, co obserwowaliśmy w ostatnich dwóch latach. Innymi słowy, na chwilę obecną do medialnej gorączki złota droga jest jeszcze daleka. Jeśli chcecie być z tego typu wykresowymi ciekawostkami na bieżąco, w pierwszej kolejności znajdziecie je na naszym profilu na platformie X. Ja natomiast dziękuję Wam już dzisiaj za uwagę. Pamiętajcie proszę o podbiciu tego filmu i widzimy się tradycyjnie w kolejny piątek.